Myślę, że kluczową sprawą w odbudowie lewicy w Polsce jest wiarygodność. Bo w Polsce próbowano już budowania ruchów politycznych, które opierają się tylko i wyłącznie na medialnej widoczności. Takim projektem na zbudowanie partii politycznej, która nie wychodzi z okienka TVN-u 24, był Palikot, potem kolejnym Petru. Tak, jednym słowem, to jest taki model robienia polityki, który oczywiście działa i w tym sensie, że da się ustukać te 10 czy 11%, nie wychodząc ze studia telewizyjnego TVN-u 24, ale problem polega na tym, że w ten sposób nie da się upomnieć o realną zmianę społeczną. To, co dla nas jest kluczowe, to to, żeby zbudować wiarygodność lokalnie, na poziomie lokalnym. Kiedy mówimy, że chcemy stać po stronie pracowników, to zajmujemy się tym, żeby naciskać na samorządy i upominać się o klauzule społeczne, upominać się o to, żeby ludzie nie byli wypychani na śmieciówki, żeby byli zatrudniani na normalnych umowach o pracę. Tak? Kiedy mówimy, że zależy nam na tym, żeby w Polsce związki zawodowe były w sektorze prywatnym, żeby była większa równowaga na rynku pracy, to kiedy ludzie zakładają te związki w sektorze prywatnym, to stoimy po ich stronie, organizujemy dla nich pomoc prawną, a jak ich wywalają z tej pracy, to organizujemy pikiety pod firmami, które to robią. Tak? I jakby to jest praca nad zdobyciem wiarygodności, bo w Polsce ludzie, i moim zdaniem to jest dużo głębszy problem niż tylko kwestia kryzysu nominalnej czy nienominalnej lewicy na scenie politycznej, po prostu utracili wiarę, że w polityce chodzi o cokolwiek. I że politycy to są ludzie, którzy przychodzą, bo mają jakiś pomysł na zorganizowanie gospodarki, polityki społecznej, funkcjonowania instytucji publicznych. Tak? I przyjęliśmy taki sposób myślenia, że politycy to jest po prostu jakiś taki teatrzyk bez treści, który gdzieś daleko się odbywa. Więc moim zdaniem odpowiedź na to pytanie, czy lewicy w Polsce się uda, zawiera się w pytaniu, czy uda nam się przekonać ludzi, że da się robić politykę, która jest wiarygodna. A ja jestem przekonany, że na dłuższą metę tak, tylko że to nie jest magia. To nie jest tak, że właśnie jak z magicznego telewizyjnego pudełka wkłada się 2 miliony inwestycji i wyjmuje się Ryszarda Petru po 3 miesiącach z dobrym wynikiem wyborczym. Tak? To będzie wyglądało inaczej, to będzie też trwało dłużej. Ten wzrost Razem, który jest, tak? Bo dzisiaj to już są tysiące ludzi w skali kraju, on ma charakter dużo bardziej organiczny, tak? A co za tym idzie powolny. Więc ja nie mam wątpliwości, że w kolejnym parlamencie lewica będzie. To, co do czego mam wątpliwości, to do tego, czy będzie tam jako silny podmiot, a nie tylko jako lewicowy głos. Bo samo bycie lewicowym głosem w parlamencie to oczywiście jest fajna sprawa, bo wychodzi się na korytarz sejmowy, staje się przed tymi kamerami i mówi się swoje komunikaty, a one następnie pojawiają się wieczorem w wiadomościach. Ale to nie jest jakoś dramatycznie inna sytuacja niż w tej, w której jesteśmy w tym momencie, bo my też jesteśmy w stanie skupić uwagę, bo nie wiem, jak zrobimy miasteczko pod KPRM-em albo zorganizujemy w paru dziesięciu miastach demonstrację przeciwko szaleńczym pomysłom na to, żeby wsadzać kobiety do więzienia za przerwanie ciąży, to też jesteśmy w stanie zdobyć to okienko telewizyjne.
Problem polega na tym, żeby doprowadzić do realnej zmiany społecznej, to nie wystarczy mieć właśnie kilku czy kilkunastu posłów, tylko trzeba mieć też za sobą siłę ruchów społecznych, zorganizowanych pracowników w związkach zawodowych, spółdzielczość, stowarzyszenia, tak? Bo to ludzie wypełniają prawo treścią społeczną, swoim działaniem, tak? I w tym sensie nawet gdybyśmy mieli 50% plus jednego posła w tym parlamencie, który jest teraz, to te zmiany, o których mówimy, tak? Skierowanie Polski raczej na drogę rozwoju bardziej typową, nie wiem, dla Skandynawii niż dla krajów anglosaskich, jeszcze nie byłyby możliwe, bo one są możliwe tylko wtedy, jeżeli wypełniają je treścią zorganizowani ludzie.